Znowu biedniejsi o sto dwadzieścia euro.
O, supermenik.
<laughs> Tak, jemy na starożytnej drodze. Jak w oberży przy Via Appia. <laughs> Musieliśmy zatankować ten nasz zbiornik, bo się wypstrykaliśmy całkowicie z wody. A tutaj woda jest dobra, my też pijemy tą wodę. Kupiliśmy sobie też dwie butelki w razie W, bo tak naprawdę jakby nam wody zabrakło, to nawet pić byśmy nie mieli. A czasami na takich zakupszach człowiek stoi, że naprawdę yy, nie ma gdzie zatankować. I my mamy zbiornik sto sześćdziesiąt litrów. I to jest zbiornik taki naprawdę duży, bo kampery to mają sto do stu dwudziestu litrów, a my mamy sto sześćdziesiąt litrów. A i tak z tą wodą trzeba ostrożnie. Ale jak normalnie tak użytkujemy sobie na spokojnie, to wystarcza nam na sześć dni. I to jest dobry wynik. I przy okazji pranko jeszcze zrobiliśmy, no bo jest woda. No to można też i wyprać, nie?
Już chyba suche.
Tak. I a propos! Bilety też kupiliśmy na prom. I ciekawostka, bo na... dobrze, że nie wywaliliśmy tych starych biletów. To takie są dwie kartki takie duże. E, nawet nie patrzyliśmy, co tam jest, ale jeden Polak nam powiedział, że tam jest zniżka na powrót, bo tu są chyba co najmniej dwie linie i oni dają taki voucher właśnie, że e, jak się tą samą linią wraca, to jest taniej. Myśmy nie wiedzieli. Beata tak wyjęła przy okienku i ta pani tam mówi, żeby to dać. A tam pisało piętnaście, prawie szesnaście euro, nie? I szesnaście euro taniej zapłaciliśmy i w tamtą stronę płaciliśmy sto sześćdziesiąt euro, a w tą sto czterdzieści pięć, czy tam cztery, jakoś sto czterdzieści jeden chyba zapłaciliśmy, nie?
Jeden. sto czterdzieści jeden wyszło chyba.
Także cały rejs w dwie strony, yy, koło trzysta euro, tysiąc dwieście coś, coś tam złoty, dwie osoby, kamper w dwie strony, rejs siedem godzin w jedną stronę.
Koło trzystu. Kamperem i pies.
Uważam, że naprawdę uczciwa cena. No. Nie ma co beczeć, nie ma co narzekać. Uważam, że jest ok. Także fajnie. Jutro wracamy o dwunastej. Także się jeszcze wyśpimy, ogarniemy, jeszcze się wykąpiemy, pójdziemy sobie tak.
Na plażyczkę jeszcze.
I na Butavio. Ta trójka.
No, są młodzi.
Jest młodzie, no a ja w tym wieku to tak. Tak jest.
Też potem po spacerku pójdziemy. Ale już jest ludzi bardzo dużo.
A idziemy tam zobaczyć, bo tam gdzieś tam
Mhm.
tam jest przejście.
A tam też coś jest?
Co?
O, tam też taka mała jakaś.
No ładnie. Cały ten brzeg taki jest
Wtedy dlatego faktycznie oni wpływają te, te promy tu wpływają między tym.
mocno zróżnicowany, no. A ta ściana to już jest
Mhm.
Tak, na tej ścianie to jest trochę.
Takie zatoczki. No ale ładnie. Też coś przycumowało.
Taka łódeczka sobie na zabytek. A propos! Znowu biedniejsi o sto dwadzieścia euro.
O!
<laughs> Przyjechała policja, a my mieliśmy pranie za okienko wywieszone. Dosłownie tak, tylko trochę i nic więcej. I coś tak strzeliło. Tryk. Mówię, co to jest? Poszedłem, patrzę, a pod wycieraczką karteczka. A tam mandat, że kempingujemy. Właśnie z powodu tego, y, tych y, ręczników, które tam wisiało. No tak jest tutaj we Włoszech. To już jest uznawane za kemping.
Na Sardynii to jest przecież.
No, no ale nawet we Włoszech też, Bartku, no w całych Włoszech i Sardynii, że to jest uznane już za kempingowanie i za to jest mandat. Obniżony o trzydzieści euro.
Ale jak byliśmy trzy tygodnie temu, to żadna policja nie jeździła.
No nie jeździła, a teraz jeździ, nie?
No.
A teraz jeździ i pilnuje.
No jeździ, no. A sąsiedzi mieli tylko jakąś nóżkę wystawioną, tak?
Z kampera nóżkę mieli wystawioną, tak? I no i również ten sam mandacik, nie? Także biedniejsi o sto dwadzieścia euro, trudno. Człowiek uczy się na błędach. Świat się na tym nie zaczyna, ani nie kończy.
Także chyba, także chyba od połowy czerwca tak, no.
Tak, tak. Od połowy czerwca już na Sardynii to raczej już jest tak na ostro, nie? To już trzeba się pilnować tu. Na dziko naprawdę trzeba się pilnować, nie? No także zapłaciliśmy za powiedzmy te sto dwadzieścia euro za dwa noclegi zapłaciliśmy. No.
No zapłacimy dopiero, no zapłacimy, no.
Tutaj zapłacimy. Jutro trochę szybciej musimy pojechać, zapłacić, żeby mieć to pranie. Ale ogólnie pięknie. Bez dwóch zdań. Jedziemy do portu. A tu taka B M-eczka w ciągłym użyciu. dwa tysiące dwa T I coś tam, coś tam. A my w lewo chyba, nie? Żabcia. A my w lewo. I taką promenadką sobie popylamy. Ruchu nie ma w tą stronę. Może dlatego, że to jest... Y, zaraz będzie początek lipca. I teraz tu wszyscy przyjeżdżają, a nie wyjeżdżają. A takich jak my <laughs> może jest mało, nie wiem. Zobaczymy, ile będzie na tym promiku. Ładnie.
Ale w ogóle to gorąco jest. trzydzieści pięć stopni dzisiaj, a jutro ma być trzydzieści osiem, więc... Tylko że niestety tam, gdzie jedziemy koło Rzymu, tam też będzie trzydzieści osiem w cieniu. No. Więc od tego upału to raczej nie uciekniemy. Lubimy ciepło, ale to już trochę dużo jest, tak trochę takie dosyć. Trochę dosyć męczące dla żabci szczególnie, żabcia tutaj.
Nie, no już jest, teraz już jest za gorąco, tak.
<laughs> W Polsce za zimno, tu za gorąco, no, no nie dogodzisz po prostu, no nie dogodzisz, no.
Zdecydowanie.
<laughs> Stoi tutaj ten nasz Superman?
Czy my, czy my Supermana będziemy?
Żabuś.
Nie wiem.
Czy my Supermanem, czy nie Supermanem, co? Moglibyśmy jakimś innym, to byśmy poznali jakiś inny jeszcze. Ale Supermana znamy, to byśmy się tak poczuli swojsko, nie? Ale ja tu nie widzę Supermana.
Nie.
Ty, chyba że to ten na wprost tam jest, co?
A tam jest jeszcze jeden.
Tu jest jakiś Mobi. Też duży, fajny. No, wszystkie są duże. A ten z przodu?
No dobra, teraz już wyłączę, bo żeby nie było.
Jo, zobaczymy. No my teraz właśnie, czekaj, gdzie teraz my tutaj mamy?
Supermenik.
Jest nasz Supermanik, czyli chyba będziemy naszym Supermanem popylali.
Mamy poczekać chwilę, nawet tutaj pan mówi do.
A, oni przeprowadzają te auta, dobra.
O, Supermenika. O.
I znowu na promie.
O.
A, jedziemy.
Supermenikowa.
A my prosto jedziemy, dobra. Oni do góry, a my prosto. No i jesteśmy. A przed nami nasze słynne kamperowisko. Elektrociepłownia, kamperowisko. O, widać jeszcze tam te kampery. I tam dzisiaj jedziemy. Ale najpierw do apteki, bo żabcia potrzebę taką ma. Więc teraz będziemy szukać apteki. Pierwsi zjeżdżamy, bo żabcia zapamiętała, gdzie e, trzeba zejść tym razem. <laughs> Bo w tamtym razem ja się zamotałem potwornie.
Garaż. Garaż numer trzy i zaraz była winda i od razu wyjeżdżamy.
Tak. I zaraz winda, i zaraz nasz samochód, i super wszystko normalnie.
I wyjeżdżamy pierwsi.
Tak.
Żegnamy cię, Supermanie. <laughs> A ja nie mogę tu filmować, to jest gra.
No i po tej podróży wstąpiliśmy sobie tutaj w tej miejscowości na lody. O! Ja nie zdając sobie sprawy wziąłem sobie duże. One są naprawdę duże, ale Być we Włoszech, nie zjeść włoskich lodów, no błąd niewybaczalny po prostu. Ale są pyszne, naprawdę super. Jedziemy teraz miejscóweczki sobie szukać, albo na tamtą, albo sobie nową poszukamy, nie mama? Dobra, wsuwam, bo się ostopią. No więc nie pojechaliśmy na ten parking, na te kamperowisko tam, bo serca nie mieliśmy jednak do tamtego miejsca. Pojechaliśmy sobie w stronę Rzymu tutaj. No i co za akcja? Taka miejscóweczka. To jest parking ogólnie. Ale jesteśmy tu sami. Tam była brama na początku, jak się wjeżdżało. Ale pisze, że od ósmej do ósmej jest, od, od dwudziestej do ósmej rano jest bezpłatnie. Myślimy sobie, to podjedziemy. No i jesteśmy. I pan tutaj pilnuje tego parkingu. I to przez translator. On się nam coś pytał, przetłumaczyliśmy. On się nas pyta, czy chcemy na noc zostać. My, że tak, chcemy zostać, nie? To dobra, to ja was zamknę, bo ten parking jest zamykany. I was otworzę o siódmej rano. Myślę, super, to możemy zostać tu. Zamykany parking, wszystko. Tak, jak najbardziej możecie zostać. O, super, wszystko fajnie, o siódmej rano otwieram i jest ok. Czyli do ósmej rano możemy sobie zostać i nikt nam tu nie przyjedzie. <laughs> Jesteśmy sami po prostu i nikt nie wiedzie, bo brama zamknięta. A tu jest, dobrze pokazuję, tutaj jest, po drodze mieliśmy taki zameczek, on jest bardzo ładny i chcemy sobie jutro tam podjechać do niego, zobaczyć, bo naprawdę z drogi śliczny był. A dzisiaj mamy miejscóweczkę zamiast na kamperowisku, w ścisku, przy elektrociepłowni.
Sami.
E, <laughs> to tu jesteśmy sami, no po prostu marzenie vanlifersa, no. <laughs> Coś pięknego. No, będziemy się, cieszymy się wieczorkiem. A, jeszcze jedno. Lody były pyszne. Ale ja nie wiedziałem, na co się porywam. <clears throat> Faktycznie Włosi mają dobre te lody. I na przykład ja sobie wziąłem tą stracciatellę, bardzo dobre lody. I sobie jeszcze mówię, a wezmę sobie tą czekoladę, jak ona się nazywa ta czekolada, ta Nutella, a bo tak nie jadam tego, ale mówię, bo myślałem, że to lody o smaku Nutelli są. A to była normalna, najnormalniejsza w świecie Nutella, nawalona jej tam full, zmrożona, znaczy zziębnięta taka. Po kokardę najedzony, bym wiedział, ten połowę tego wziął i tak bym był na żarty. Ale dobra, dobre były, spróbować trzeba, bo być we Włoszech, włoskich lodów nie zjeść. Dobra, cieszymy się wieczorem, żabuś.
Ładny zachodzik słońca się.
Piękny właśnie, tam już tak właśnie w tą stronę się żabcia mi tu odwraca. Chodź tu, żabuś. To musi być tak, jak tam pani reżyser tutaj powie, że tak ma być, to tak ma być. I koniec, kropka, tam nie ma zmiłuj. O, wyżej, proszę bardzo, o. Tak to jest.
Szkoda nie pokazać. A jutro ma być trzydzieści ile stopni?
Tak. Osiem.
O mój Boże. Co my, co my zrobimy?
Tak pokazywali w cieniu. Mam nadzieję, że aż tyle nie będzie.
Trzeba z rana jechać.
No szok. O, idzie pan. O, panu pomachamy. Tam, przesympatyczny. Tutaj, o, jest. Idzie na pomarańczowo. Także fajnie. Włosi są w porządku.
To jest pan, który nam pozwoli tutaj zostać.
Capito?
Tutaj u was to jest bardzo dużo historii, chyba najwięcej na świecie.
Pracuje tutaj.
Sì, sì, è vero.
W Italii, no. No. <laughs>
Poi andate, andate a Castel Sant'Angelo.
Kiedy?
A nie byliśmy.
Castel Sant'Angelo sta a Roma.
A, w Rzymie. Nie byliśmy jeszcze.
Sta vicino Piazza Cavour. Fai lungo Tevere e arrivi a un certo punto che ci sta Piazza Cavour e, e vicino ci sta Castel Sant'Angelo,
Aha, pizzeria Kawał.
Piazza Cavour.
Piazza.
Okej. Aha, piazza. No. Fajna ta miejscóweczka. Spokojną ultranoc mieliśmy. O, tam jest ten zamek. No zobaczymy, zaraz sobie podjedziemy do niego. Ale miejsce fajne. Przyszedł ten pan rano, co tutaj parkingiem się zajmuje. Kawuśkę sobie spiliśmy. Pogadaliśmy przez translatorek. Pranko zrobiliśmy. Chillaucik. No po prostu kemping pierwsza klasa, ale taka naprawdę na resorach. Rewelacja. A teraz kawunia i będziemy się powolutku zawijać. No bo dzisiaj to ma być taka temperatura naprawdę, tak po prostu ma być gorąco, więc teraz jest ranek jeszcze, to jest jeszcze fajnie, wstaliśmy wcześnie, ale już się stąd powolutku zawijamy, żeby nie stać w tym słońcu. I jedziemy dalej. Zobaczymy ten zamek jeszcze.
Castello di Santa Severa.
To jedziemy zobaczyć sobie Desivera.
To jest parking, czy tu się jeszcze wjeżdża?
Coś tam jedzie, nie? Jest e, liber, libero, czyli że chyba jest wolne. Tak mi się wydaje miejsce, co? Jak libero, to libero.
Że jest wolny, czyli można jechać do niego.
Dobra, puścimy tego chłopa. Chociaż to niby jest dwukierunkowa, ale tu chyba my się tutaj słabo z tym zmieszczeniem.
My się nie zmieścimy tutaj z nim.
Tym bardziej. O, a to jak ja mam tutaj teraz?
Są brameczki, trzeba wziąć karteczkę i przy wjeździe się zapłaci.
Aha. A no tak.
trzydzieści minut jest za... trzydzieści minut jest... trzydzieści... trzydzieści minut jest ten...
Za pięćdziesiąt. No i dobrze, i pięknie, i bardzo nam to pasuje. W cieniu sobie staniemy elegancko. O, tu jakiś kamperek stoi sobie.
<clears throat> A może on sobie tutaj też na noc sobie tutaj tak wiesz, został?
Może tak, może tak, no.
I miał prawie tak fajną miejscówkę jak my, co?
Mhm.
My sobie staniemy w cieniu, mimo że bateryjki by się ten, ale my i tak w cieniu.
A ty... Closed.
Zamknięte jest jeszcze.
Zamknięta, jest godzina teraz dopiero gdzieś ósma, nie? To no dwie godziny nie będziemy czekali, żeby sobie tam wejść.
Ale z zewnątrz tego zobaczymy.
Z zewnątrz, no, z zewnątrz jak z zewnątrz, no. Te baszty są ciekawe, bo są takie wysokie te kolumny tam. No, od środka nie zobaczymy.
Zresztą z daleka chyba lepiej wyglądał niż... Idziemy jeszcze z drugiej strony.
Kto był we Włoszech, ten wie, a kto nie był, Włosi uwielbiają rdzę. To znaczy robią elementy takie, żeby rdzewiały, tak jak tutaj na przykład ten cały budyneczek, który jest czymś tam, jakimś magazynkiem. Ale to nie jest tak, że im, że, że yy, po taniości czy coś. Oni tak lubią, uważają, że to jest naturalne. Przy autostradach, na balustradach bardzo, bardzo dużo tego jest. Taki mają styl po prostu i w sumie fajnie to wygląda. A idziemy, tu jest chyba jakaś fontanna. Ogólnie zameczek z daleka wyglądał lepiej niż z bliska, tak to jest z tymi zameczkami. No nie zobaczymy go od środka, byśmy weszli sobie, ale dwie godziny nie będziemy czekali. A to jest jakaś... A, to jest fontanna żabuś, co znaczy była. Jej pozostałość.
Chyba to wygląda tak.
No, ale ciekawe, nie?
Mhm.
Trzeba zajrzyjmy. Czyli tutaj był... To był... A, widzisz.
Aqua.
No jak aqua to aqua. To już wiadomo, nie?
Mhm. Idziemy za winkiel, zobacz.
Też ciekawe to jest, tak. Idziemy za winkielek wtedy zobaczyć jeszcze sobie, no bo skoro już tutaj chodzimy, no to sobie chociaż dookoła go obejrzyjmy.
Bugenwilia wyrasta z tej.
O, faktycznie, <laughs> fajnie. A z tej strony jest droga na plażę. Ogólnie cała zabudowa, no jest konkretna. Nie ma co gadać. Rozmiarów słusznych. Czy to jest trawertyn? Chyba tak. Tak mi się wydaje.
No faktycznie konkretny ten zamek jest. Nad morzem pięknie położony. Może faktycznie byłoby co pozwiedzać, ale dwie godziny nie będziemy tutaj sterczeć. Ale ludzie tutaj na plażę przychodzą. A tam dalej, o, już widać to włoskie szaleństwo z leżakami na plaży. Tutaj też będzie pełno leżaków, bo z tyłu już tutaj pan jest i te leżaki sobie po prostu ludzie biorą, płacą i potem jak śledzie siedzą na plaży.
O, tu jest w całej okazałości. Ładnie położony.
Do takiego sklepiku trafiliśmy, ale petarda. Same mrożonki. No, sklep po prostu z mrożonkami. Nic innego nie ma. Tylko same mrożonki, ale jest wszystko. Owoce morza wszelakiego po prostu typu pokroju, yy, grzyby. No, wsio, wsio, wsio. Po prostu wow. To ja nie wiem. Raki? Ja cię kręcę. Wszystko jest. Naprawdę. Cały sklep. Tylko mrożonki. Nic innego. No właśnie nie wiem, co to jest. Czy to jest krewetka, wiesz? Dla nas petarda, bo my takie rzeczy lubimy. Tam pełno grzybów. Pizze, nie pizze. Lody. No wiadomo, Włosi lubią lody. Tutaj jakieś takie gotowce. Ciekawostka, naprawdę ciekawe. Ale wszystko mrożone można dostać. Ciekawe. Tutaj też gotowce.
Ale jakie tam są, jakie tam są różne krewetki, krewety, yy, jak serca.
No. To jest fakt. Krewetki, krewety, wszystko co tam jest po prostu na ekstra. O!
Ale to jest tak, krewety, to jest pewno, rozumiesz, ten, to są te langustynki chyba, to co jedliśmy, to są chyba te przegrzebki chyba to są, ale nie wiem, ale chyba.
Tą bym wziął. Bardzo dobre langustynki jedliśmy. Tego nie jadłem nigdy. Pewności nie ma, ale chyba.
No i tu są takie te, ale tutaj
To są krewety takie duże, nie?
to są krewety, ale tu, ale tu są jeszcze większe krewety, zobacz.
Takie duże. No.
Ale mnie to zadziwia, że to, co, co, co to w ogóle, to, co to jest?
Co to jest w ogóle, no?
To jest jakiś inny rodzaj krewetki?
Też patrzyłem na to, nie wiem. Ale ciekawe. No dobra, a tam ośmiorniczki jeszcze, wow.
Ciekawe, no. Są w innej panierce, a tutaj są takie jak my w cieście. No to po co mamy sami robić, jak, jak sobie kupimy dzisiaj i sobie zrobimy.
Tak. A lubimy, więc decyzja padła na kalmary, bo uwielbiamy kalmary.
Nie będziemy sami robić, tylko
No pewnie. Co? Kalmarki bierzemy?
tak, kalmary bierzemy, ja wezmę rękawiczki.
To te w cieście, weź te w cieście wtedy, żabcia, no. A, rękawiczki. O, no właśnie. No musi być ten, kultura, a nie tam jakaś hamuwa.
No i to się idzie na, idzie na wagę i ten.
Do zamrażarniczki. Tak, tak.
Ile na wagę wziąć tego?
No tak wiesz, żebyśmy sobie tak pojedli, nie? Nie musimy ani robić, ani tam jakiś paniereczek, nic. Zobaczymy, jak oni to robią.
Dobrze, tam jeszcze, jeszcze czyściłeś zawsze.
Tak. Tamte mnie też ciekawią, wiesz?
Nie tak dużo?
No właśnie, a może weźmy trochę tych i, i w drugą siateczkę tamtych, co? Ty. No zobaczymy, co, ale zobaczymy, co to jest.
Ja bym więcej macków chciała, ale...
No to tu chyba tak, no to musisz sobie poprzebierać, tak.
Ale... Ale z tym mac... To przez lekko przesmażone, czy mi się to... Nie.
No zapytamy się tam w kasie tej babeczki.
Dobra, starczy.
Tu są chyba specyfikacje, ile to co robić i co to jest. Ja zdjęcie zrobiłem, no to sobie z tego, tak?
Dobra, tyle, bo potem to już jest dla nas trochę ciężkie, ale dobra.
No dobra. A co, tamtych nie bierzemy, tych drugich trochę?
Wziąć trochę?
No w drugą siateczkę o tych, bo ja nie wiem, z czym one są, ale to jakieś takie insza inszość. Też bym wziął, zobaczymy. Weź tam trochę, żabuś. <clears throat> Posmakujemy, nie?
No.
Kalmarki to po prostu...
Za mało macków tu mają, powiem ci.
<laughs> Tutaj to chyba, no... no.
Ja bym musiała dla nich same.
Bo żabcia lubi te macki. Dla niej to jest po prostu a, najlepsze na świecie to są te macki z kalmarów, ale faktycznie są najlepsze, są przesmaczne po prostu.
No najlepsze są w ogóle te macki.
Mi się wydaje, że normalnie dwie trzy minutki i cześć. I tutaj nic nie ma więcej co wymyślać.
Dobra, idziemy, bo się rozmrozi na
Dobra, wio do kasy. A nawet jest taka tutaj maskoteczka. O, kalmarki i inne, czyli taki sklepik. Sklepik się nazywa Kose. Nie?
Kasę, kasę.
Kose. No super.
Jedziemy koło Rzymu.
Do Romana jedziemy.
Do Romana.
Jedziemy do Romana. Zobaczymy drogę przy Romanie.
Starą drogę, bo tak już w Rzymie byliśmy, ale jednej rzeczy nie widzieliśmy, więc jedziemy ją zobaczyć.
Jedziemy zobaczyć tą drogę, która się nazywa Jak się nazywa?
Via, Via Appia.
Żabcia? Via Appia. Ale samego Romana już nie będziemy odwiedzać. Już u Romka byliśmy dwa razy. Znamy Romana. I tam u Romana za duży ścisk panuje. Więc Romka sobie odpuszczamy, ale tam w okolicach Romka jedziemy właśnie na tą drogę, bo to nas interesuje. Idźmy się, gdzie jest ta Via Antica.
Appia.
Appia, przepraszam, Antica.
Antica.
A się okazuje, że my nią jedziemy. To te kamienie tu. <laughs> Ale można przejechać, bo się chłopa pytaliśmy, że nie ma problemu, można jechać tutaj.
Wolniej, wolniej.
No to jedziemy. A to jest ta droga już. Niesamowite.
Najpierw był taki bruk, taki...
Tak.
A on się zaraz chyba tutaj zro-, znowu zrobi.
Tak, ale tu mają już na nowo ją też zrobioną, a te fragmenty są po prostu, to my jedziemy po tej drodze, która tutaj była kiedyś po prostu ma grubo ponad tysiąc lat. I pozwalają, żeby tu jechać. To jest ciekawe.
O, a tu, a tu jest zwykły taki.
A to jest już taki, tak, na nowo zrobiony, nie? No i tak jechaliśmy sobie drogą. Tą tutaj. Wjechaliśmy w nią. Jakaś taka wąska nam się wydała. Na tą Via Appie. Się zastanawialiśmy, ale zapytaliśmy się, bo tam chłop autkiem jechał i budowlańcy, więc to tutejsi oni wiedzą, czy można tędy jechać. On tak, można tędy jechać. I się okazuje, że to właśnie ta droga to jest Via Appia. Stara rzymska droga. I my sobie przy niej robimy obiadek. Będziemy jechać tam, w tamtą stronę, ale tutaj sobie na razie stanęliśmy. Jakieś ruinki, których tutaj jest po prostu jak grzybów po deszczu. Ten bruk nie jest oryginalny, bo to jest bruk już tam później jakiś kładziony, ale wcześniej, jak jechaliśmy, tam był kawałek oryginalnej drogi. Może te obrzeża, myślę, że to one mogą być oryginalne, nie wiem czy oryginalnie ułożone, ale faktycznie. Pojedziemy w tamtą stronę, tą drogą. Tutaj inne autka też widzieliśmy jadą. No i tam powinien być ten oryginał tej drogi, która nas interesuje, także teraz sobie wsuwamy. O, żabcia już macha, że już papu zrobiła. I jedziemy dalej. Świetne miejsce. Fajnie. Tak, jemy na starożytnej drodze. Jak w oberży przy Via Appia. <laughs>